Finansowa Płotka. Inwestowanie, oszczędzanie, chudoba.
Cześć! Dziś zaprezentuję Wam, jakie srebro warto kupić, kompletnie nie znając się na temacie srebra. Oczywiście jestem za tym, aby najpierw się edukować, ale wychodząc naprzeciw zadawanym pytaniom przez moich znajomych i spełniając ich prośbę, zaprezentuję bardzo króciutki poradnik, gdzie, co i jak kupić. Można powiedzieć, że będzie to takie A B C dla początkujących inwestorów. Także bardziej wytrawni gracze nie znajdą tutaj nic ciekawego, tylko powtarzające się frazesy. Ale nowi bądź ciekawi rynku srebra na pewno znajdą garść ciekawych informacji. Potencjalnego kupującego wyobrażam sobie jako człowieka, który chce zdywersyfikować swój portfel i chce zainwestować w metale. Lub człowieka, który dostrzegł po prostu blask srebra. Dobrze, ale miało być krótko i na temat, więc przechodzimy do pytań. I najczęstsze pytanie, jakie przewija się we wszelkiego rodzaju forach internetowych: co kupić obecnie? Ja obecnie wybrałbym najtańsze monety bulionowe. A czemu monety nie sztabki? To macie w prawym górnym rogu odpowiedź, czyli kompletny filmik o tym, dlaczego monety, a nie sztabki. Obecnie na rynku najtańszy są australijski kangur, Britannia i Filharmonik wiedeński.
Rozpoznawalne i cenione są jeszcze liść klonu, amerykański orzeł, panda, Krugerrand, ale są one droższe o kilka złotych za uncję z różnych przyczyn, o których nie będę teraz mówił, wszak miało być prosto i konkretnie. Przed zakupem radzę jednak sprawdzić jeszcze ceny, bo czasami fluktuują, wahają się, że któraś z monet, która wydawałaby się droższa, jest tańsza. Kolejnym pytaniem, które często pada w komentarzach nawet od Was, gdzie kupić? Ano w internecie lub u dealera. Mamy powiedzmy porównywarkę cen internetowych spotprice kropka p l, która pokaże Ci, co kupić, gdzie i no, jak najlepszej cenie. Dodam, że <laughs> nie mam żadnej prowizji, żeby polecać tą przeglądarkę, więc poszukajcie, są też inne przeglądarki, śmiało. No i tutaj mamy kupno w internecie lub u dealera. U dealera to jest zakup stacjonarny, czyli dzwonimy wcześniej, upewniamy się, czy jest srebro, jedziemy, odbieramy. Można oczywiście zostawić zaliczkę i przyjechać za jakiś czas, no ale to chyba mija się z celem. Drugi rodzaj to jest kupno przez internet, czyli logujemy się po prostu jak na jakimś portalu aukcyjnym czy na stronie sklepu, wpisujemy swoje dane, zamawiamy i czekamy na srebro. Tylko pamiętajcie, bardzo ważna rzecz, teraz czas oczekiwania na srebro jest coraz dłuższy. Sięga nawet dwóch, trzech miesięcy, więc sprawdźcie, gdzieś tam w prawym górnym rogu zawsze jest czas oczekiwania na srebro, które zamawiamy. Więc czasami lepiej dopłacić tą złotówkę do uncji więcej i mieć ją za kilka dni, niż czekać dwa, trzy miesiące, a <laughs> czasami dłużej. Kolejnym pytaniem, jakie często pada, jak pakowane są te monety, jak je kupujemy? I już Wam odpowiadam. Monety najczęściej kupujemy w kapslach. Są one pojedynczo pakowane. Jeśli kupujemy większą ilość, powiedzmy dwadzieścia, dwadzieścia pięć, to już jest wielkość tuby, czyli dwadzieścia, dwadzieścia pięć sztuk w tubie. Jeśli kogoś stać na większe zakupy, no to już idziemy w masterboxy dwieście pięćdziesiąt, pięćset sztuk. No ale to już dla wybranych i ja odradzałbym takie zakupy dla początkujących. Lepiej rozbijać w czasie swoje zakupy. Kupiłem i co dalej? Nic. Przechowujemy w sejfie, możemy przechowywać u dealera, jak kupujemy. Są też różne banki, które świadczą usługi przechowywania srebra bądź, bądź złota. Najważniejsze, żeby śledzić wykresy srebra i w odpowiednim momencie na górce je sprzedać. Nie, nie kisić je w nieskończoność i, i za bardzo się tym nie przejmować, jak ceny spadają. Czy mogę dotykać ręką bez rękawiczki srebrne monety?
Możecie, ale trzeba pamiętać, że zostanie na nich jakiś tłusty ślad. No i później przy odsprzedaży, jeśli będziemy osobie prywatnej sprzedawać, no może kręcić nosem, aczkolwiek nie jest to żadna wada. Pamiętajcie, że monety bulionowe to jest wartość samego kruszcu, czyli to jest kawał metalu, który kupujemy, tylko ładnie wygląda. Przy odsprzedaży ja osobiście nie miałem z tym problemu. Jak będziecie odsprzedawać jakiemuś dealerowi, również nie powinniście mieć problemu, choć różne plotki i <laughs> legendy krążą w internetach. Ja się z tym nie spotkałem. Więc można, ale lepiej tego nie robić, żeby to ładniej wyglądało. No i przedstawiłem całą tajemnicę zakupów srebra fizycznego. Jeśli chcecie więcej informacji na temat srebra, złota, to zapraszam do innych moich filmików, gdzie poruszam nie tylko tematy metali szlachetnych. Dobra, tyle na dzisiaj. Siema, cześć.